Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Portala dwójki. No i jesteśmy, przeszliśmy tutaj, mamy GLaDOS nabitą, więc jest git. Tylko że... Jak gdyby musimy dalej tam przejść do Exita. Więc na sam początek nie ma tutaj nigdzie ściany takiej białej, do której mógłbym... Co jest? A, no dobra. Tu jest na wysoki skok, a tu jest na szybkość. Ale w sumie nic z tym nie mogę zrobić. Oj, mogę jedynie oberwać. A, no dobra, nieważne. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Ale w sumie jest to tutaj chyba bezużyteczne. Chociaż pokaż. Nie, no to już bardziej użyteczne byłby ten, no. Niebieski byłby już bardziej użyteczny. No. A, no tak, co ja robię? Od niego można się od ściany odbić, a od tego chyba nie można, co nie? Chociaż... A zobaczmy. Zobaczmy, czy może można się odbić. Czy coś zrobić. Nie no, przy tym nic nie zrobię, ale... Ale tutaj mogę coś zrobić. Więc poproszę trochę tego kremu tutaj. Ty właśnie, a może jednak do skakania? Kurde, ej, nie mogę się zdecydować tak szczerze. Totalnie nie mogę się zdecydować, które wybrać. Chociaż na tym to ja tam chyba nie dolecę. A w sumie... Zapiszmy grę. No jasne, że tak. No jasne, że tak to się skończy. O Boże. Pewnie tak samo będzie z tym. Więc w sumie nie wiem, po co mi to tutaj.
Skoro ja mam się dostać tam, poza tym mogę się tu... A nie, właśnie nie mogę w tym rzecz. Że nie mogę się tu dostać. Ha. No nie, od tego się odbić nie da. Co ja mam zrobić? Nie no, odbić się nie odbiję. Czy ja mógłbym jakoś wejść do tego portalu? Nie no, co ja mam tutaj zrobić? Wejść do portalu nie wejdę. Zawsze mogę się tutaj wrócić. Właśnie, może coś jak gdyby od tamtego, od tamtej strony. A nie, dobra, bo to jest już test, który przeszliśmy. 60 dolców. No dobra, za 60 dolców takiej łodzi raczej bym nie dostał. No dobra, sprawdźmy może jeszcze ten żółty płyn. Znaczy pomarańczowy płyn. Nie no, ja się teraz zabiję, ale... A, no tak, nie mogę się rozpędzić nawet. Aj. No dobra. Tak szczerze nie wiem, co ja mam tutaj dalej zrobić. Im dalej idę, tym trudniejsze są te poziomy, tak szczerze. Cały czas tak szczerze mówię. Czemu? No, dobra, nieważne.
Nie no. Tutaj nic nie zrobię. Tutaj mogę się co najwyżej odbić. Ale co z tego? Chyba że... O, chyba że coś takiego mógłbym zrobić. Wtedy miałoby to jakiś sens. Chociaż i tak pewnie nie zaskoczę, no bo... A nie! Jaki ja jestem niemądry, przecież to... Dobrze zrobiłem, tylko że nie do końca. W połowie dobrze zrobiłem. No jasne, że o to tu chodziło. No kurde, a jak? I co teraz? Fu, teraz śmierć. I to tak serio mówię. Chyba nie ma innej opcji niż umrzeć, ponieważ jest... Nie. Aha, jestem niemądry. Dobra, przynajmniej mnie zrespiło w tym miejscu, a nie gdzieś tam indziej. A, no dobra. O. Nie wiem, czy sobie dam radę. Ajaj. No tak niezbyt bym powiedział. Muszę środkiem tym się rozpędzić. Dobra, tutaj jest środeczek. I prosto na to muszę mieć wycelowane. Hopla. Oj. No byłoby idealnie, gdyby nie to, że w sumie nie byłoby idealnie. Oj. Tylko że tam teraz nie wrócę, co nie? <laughs> No dobra.
Dobra, a spróbujmy taką na przykład. O. Spróbujmy, bo w sumie czemu nie? Dobra. O!
Great job, astronaut, war hero, and or Olympian. With your help, we're gonna change the world. This on? Hey, listen up down there. That thing's called an elevator, not a bathroom.
I swear I know him.
Tak, też myślę, że ty go znasz. O, ej, w ogóle jakieś fajne wczytywanie jest. Kurde. No teraz to jest zarąbiste wczytywanie. Wcześniej był... To już są chyba 3 wczytywania?
If you're interested in $50, flag down a test associate and let them know. You could walk out of here with 120 weighing down your bindle if you let us take you apart, put some science stuff in you, then put you back together, good as new.
<laughs> Ojoj. No w sumie to nie. Ej, halo. To nawet sensu nie ma. No dobra. <laughs> Gdzie jest exit? Dobra, nieważne. No dobra, nieważne. O.
Chyba na tym nie mogę stawiać portali. Kurde. Trudna ta gra. O, tam jest kostka, przynajmniej to już wiem. Chociaż tyle. O, tu jest exit, no dobra. Kto wie, jak tam wejść, przyznać się. Ja wiem. Ach, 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 ach. Tylko że potrzebuję kostki. Mhm. Chyba mi się nie uda. Tak szczerze, to chyba mi się nie uda. No, jak gdyby... Nie, tu się nie uda na 100%. Ale uda się z tamtym czymś. O. Nawet oberwałem. A, no tak, bo ja mam... Cholera, nie wiem, jak to zrobić. <laughs> Mogę co najwyżej tak o zrobić. Ale tak niezbyt coś to dało. O, ale dziwne. Jak gdyby, bo równie dobrze z tym mogę się tak o po prostu odbić. Oj. Dobra, po prostu mogę tak przejść. Bardzo nie lubię tak zostawiać tych spraw. Ale filmik ma już 15 minut. A ja na serio nie wiem, co tu można zrobić. Chyba że trzeba się gdzieś cofnąć i coś tam zrobić. Tako jakoś od góry. Dlatego... Nie, nie można. Dlatego teraz zakończę ten odcinek i w następnym odcinku z portala tym się zajmiemy. Do zobaczenia i pa!